Cześć, ja jestem nephrenn, witam was serdecznie w kolejnym filmie, gdzie leveluję swojego monka, a razem ze mną jest Aikokami.
Hej.
Tak, która właśnie przemienia się w Worgena. Super to po prostu wygląda, kurde.
Wow.
A dzisiaj zrobimy sobie kolejny dungeon, który mam dla was przygotowany. Wchodzimy do party, nie powinniśmy raczej długo czekać. I zaraz się zacznie.
W takim zestawie chyba ani razu nie mieliśmy problemu z czekaniem.
Nie, nie, nie było. Chyba, że to specyfik wziąłem teraz, dlatego może być dłużej.
Jednego DPS-a nam brakuje.
Wiesz co, ja <laughs> zresztą zobaczę na filmie. Jak to... O, mam ikonkę, dobra, faktycznie jednego DPS-a.
Chcesz powiedzieć, że masz za dużo ikonek od addonów na mapie?
Wiesz co, na Hunterze mam pochowane jakoś, a tutaj się po prostu tego mi tyle narobiło dziwnie. Zresztą tu mam nierozmieszczone, tam sobie poukładałem. Chociaż też jest ciasno. Powinni zrobić taki dodatkowy panel na te.
Dobrze, ile ich masz?
Tutaj teraz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem z tej strony lewej.
O, no ja mam 8 razem z kalendarzem wszystkich, więc... Okej. Pobiłeś mnie. Ja myślałam, że mam bajzel.
Co za kurczak.
Nie masz robocika?
To postacią nie.
O, faktycznie.
<laughs> Ta nic nie potrafi. Poczekaj, ma jeden alchemii, jeden herbalizmu. Póki co, więc no, będę musiał się tym zająć w pierwszej kolejności. Dobra, ile jeszcze będziemy czekali? Żeby na DPS-a czekać?
No nie.
No po prostu jestem w szoku.
To ja przytulę kurczaka.
To do tych achievementów... O, jest już. Trzeba przytulić, tam chyba pokochać trzeba, love.
Ja zdążyłam.
O, i to jest właśnie jeden z fajniejszych dungeonów. Tu będzie na koniec Kelidan the Breaker, Maker i jeszcze jest Brogok, to jest Beholder, czy jak to się zwie. O, teraz mi musi coś tu brzęczeć w tle jeszcze.
Dobra, no to w takim razie tu sobie lecimy. Ogólnie te trzy, bo to były trzy instancje, które są tutaj w Hellfire Peninsuli, związane z orkami, są bardzo fajne, klimatyczne, jedne z moich ulubionych. Więc tym milej odwiedzam to miejsce, naprawdę.
O, mamy dykacza, który lubi podkradać agro, także będzie zabawa.
Mhm, widzę właśnie.
Taki osobisty pojedynek będziemy sobie urządzać.
A ja zrobiłem level 65 przypadkiem.
Gratki, szybko.
Dzięki.
Także on podkrada mi Death Gripem, a ja jemu Blood Boilem.
Że on podkradać nie powinien. To jest różnica. Więc we Froście. Kurde, nie mogłem go zaznaczyć tutaj. Dokładnie, no niech bije po prostu, a nie cuduje. Ach, no ja mogłem szpagatem w takie grupy wchodzić. W sumie nawet nie ma sensu healować, bo to tak duży heal robi. Właśnie, bo dzisiaj jest też szczególny film. Bo mamy tak zwany pojedynek na suchary. <laughs> Chciałem powiedzieć. I jestem przygotowany.
A nie wiem, czy ty się przygotowałeś w ogóle.
Mam pierwsze pytanie bardzo dobre.
O nie.
Bo ogólnie lubię te zagadki, w sensie z tymi super odpowiedziami, nie? Na których się nikt nie spodziewa. Jedno z moich ulubionych to w ogóle było... Nie wiem, czy to powinienem mówić w ogóle. Takich politycznych i religijnych się <laughs> nie powinno tykać.
Ale dobrze wywołasz lawinę komentarzy pod filmem, to może próbuj.
Tak, tak, lawinę komentarzy, hejtu i pogróżek.
Zawsze coś.
No tak, lepsze to niż nic. W ogóle chciałem podziękować a propos komentarzy za opinię pod tamtym filmem. O nie, nie, nie umierasz tutaj.
Ale kto?
O, ciebie chcieli zabić. Rzucili się wszyscy.
A, bąbelek. Dziękuję za bąbelka.
Kokonek.
No i co z tymi sucharami?
No właśnie mam pierwsze pytanie.
Aha.
Co robi piłkarz w środku miasta?
Stoi w korkach.
O, wszystko psujesz. Punkt dla ciebie. <laughs> Nie robi się takich rzeczy. No dobra, no to ja poproszę teraz od ciebie. Popsułaś mi wszystko. Powinno być co i wtedy dopiero ja powiem.
O, to akurat znałam.
No dobra, no to dawaj swoje.
To taki pierwszy z listy ten suchar.
No to taki na rozgrzewkę, no spokojnie.
Reszta będzie lepsza.
Na rozgrzewkę, słucham od ciebie teraz.
Co masz tam w zanadrzu? Czym mnie zaskoczysz?
<laughs> Ja już się śmieję, to źle wróży.
<laughs> To też takie śmieszne.
Czego nie ma w lesie iglastym?
Jeszcze raz, czego nie ma w lesie?
Iglastym.
Liści.
Nie ma lipy!
O. <laughs> No może to Burnejka mógłby to opowiadać.
A widzisz. Mówię to ja, aikokami.
<laughs> Siła! <laughs> A może.
Tank z przypadku.
Czekaj, ja więcej leczę tego Benja Bananor. Boże, jaki ma nick, gościo.
Benja Bananor.
Tak, więcej <laughs> Bananora
Ej, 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 nie podkradaj.
niż ciebie. A Warlock też podkrada.
A, zawinęłam. Widziałeś, jak mu sprytnie ukradłam?
Dobrze, dobrze.
A.
Nie no, ale goście...
Benja Bananor szaleje.
Tak, Bananor, Boże, skąd on jest? Czekaj, jak się nazywa ta gildia jego? Widziałeś, jak zabrał? Do tyłu?
Dobrze, no, czuję się potrzebny chociaż, nie? Nie to, żebym była wredna. Ale niech ma coś z tego życia.
No Bananorze, chodź tu bliżej. Nie będę go tam szukał gdzieś z tyłu. O, ktoś zrobił level.
Ja? Dziękuję, dziękuję. Dobrze, że zauważyłeś. Byłeś dobry z chemii?
Dobry, zależy gdzie. W liceum byłem, znaczy w liceum, w gimnazjum byłem dobry, nawet mu powiedział bardzo dobry. A w liceum wolę się nie wypowiadać.
Aha. A wiesz, jak szczeka pies chemika?
Dlaczego pytasz? No.
Wodór złoto, wodór złoto, wodór złoto. Ha! Udało mi się.
Wiem.
<laughs> Ale chwilę się zajęło.
Tak, zanim doszło.
Długa droga. Zamiast prosto do mózgu, czasem się pokręci w kiszkach.
<laughs> No powiedzmy. Znaczy wiesz co, nie bardziej chodzi mi o to, że jaki skrót mają te pierwiastki, czy jak to się mówi, nie skrót, czy... Boże, jak to się mówi chemicznie?
Symbol.
Symbol, <laughs> skrót. A Jezu. Tylko chodziło mi bardziej o to, szukałem tej śmiesznej części w tym, nie?
O, to nie było miłe.
<laughs> Więc wiesz. <laughs>
Już tak to bywa z sucharami.
Pić się zachciało, nie? O, coś mnie goni tutaj, idę do ciebie. Ratuj mnie. A nie, tu na mitę wbiegłem.
Blood Boil, Blood Boil. Czekaj, bo w plecy dostałam. Od techników.
I kręcimy się. Aha, bo to jacyś technicy faktycznie. Czy ja cię trochę doleczę? Bo mi się to nie podoba.
No co tam masz jeszcze na liście?
Wiesz co, bo w ogóle z tym pierwszym zgasiłaś mnie, nie? A nie chcę kolejnego walnąć, który powie, że mi znasz zaraz. Właśnie zastanawiam się, co wybrać, bo tu mam kilka...
To jak będę znała, to będę udawać, że nie znałam.
Aha, no dobra.
Okej? Na potrzeby tej produkcji.
Bo mam fajne. Co to jest? Jak idzie, to śpiewa, jak stoi, to śmierdzi.
O, nie wiem.
Ale <laughs> udawane nie wiem, Boże.
<laughs> Czy byłam przekonująca?
Nie. 60 level gościa wybiła.
To co, jak stoi, to śmierdzi.
Pielgrzymka. Uuu.
O.
Właśnie o tym mówiłem, o takim typie tych, wiesz, że ktoś się może przyczepić, nie?
Hej, hej, misiaczki, nie bijcie.
A wiesz, dlaczego nie można wkładać palców do kontaktu?
Aha, to... Nie.
A jakiś... Chciałem powiedzieć, Boże, jak to się mówi po polsku, nie gest, tylko... Nie ma jednego słowa na to. Zgadujesz?
Znaczy, mam odpowiedź na twoje pytanie, tylko to jest brzydkie słowo.
Aha, no to słucham.
Nie mogę tego powiedzieć.
Nie, bo wchodzi w tej joke'u całym chodzi o to, że ktoś mówi nie wiem i wtedy bo ci popieści prąd. Wow. To jest mega suche.
Nie.
Dobra, <laughs> może skończmy.
Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj chwilę, muszę się napić.
<laughs> O, jest mina z nami.
Okej. Dobrze, że mam przy sobie herbatę.
O, ten skaczący, ten, czar leczący. Puściłem. Niu, niu.
Benjabanor, posuń się.
Będzie bananor. <laughs>
No, patrz, jak kradnie. Mędę jedna.
Tylko chyba przestanę leczyć.
I wiesz, co wtedy będzie? To wszystko wina healera. Ej, ale mnie możesz w sumie, wiesz?
No ale tobie nic nie grozi. Spokojnie.
Przed chwilą mi spadło.
A ja miałem jakiegoś silensa na chwilę, nie?
Już.
Wiesz.
Dobrze, już mam bąbelek.
Mogłem się kręcić wtedy.
Podoba mi się.
A tu jeszcze ktoś jest, widzę u nas. Jakaś kobiecina.
Ona tak robi.
Jak się przywołuje.
O nie, o nie, to powinieneś wyciąć.
Dobra, nie będę robił. <laughs> Nie wycinam nic niestety. Się kłóci z moimi przekonaniami. Albo się, wiesz, nagrywa wszystko, albo nic.
Mhm.
A mam kolejny drzewny.
Słucham.
Suchar. Drzewny suchar.
No.
No, nawet gra razem.
No dawaj.
Dlaczego choinka nie jest głodna?
Choinka.
No.
Dobra, nie zgaduję. Nie wiem.
Bojodła.
To śląskie.
Mistrzostwa świata, wiem.
To mogłem nie wiedzieć. W ogóle mi coś takiego do głowy nie przyszło.
A widzisz.
Aha, tu jeszcze grupka mobków. Tam cwaniaki jeszcze kastują coś.
Gdzie? Gdzie oni są?
Biegną.
A co?
Gdzie są oni? Od tego oni są.
A, patrz, jak ich ładnie przechwyciłam w trakcie biegu.
A ja ich ze szpagatu.
O, stan. Ja dostałam stana, więc ja tu postoję.
A, jakaś macka. Jak to stoi w porównaniu do mojego?
Patrz, jaki cwany jest ten. Kto to? Ten szaman podbiegł do grupki,
A ja to tam nie umieraj.
ściągnął ich i uciekł.
Ale mam refleks. Wszyscy zginęli, ja podbiegłem ze szpagatem. To dużo pomogłem.
Tak też można. O, brzydal idzie.
Wiesz co jest najgorsze? Że czytałem właśnie, nie wiem, z godzinę temu kilka takich sucharów i nie pamiętam większości. I jak sięgam pamięcią teraz, to przypominają się same starocie.
Ale fajne rękawiczki.
O, gdzie te rękawiczki?
Clothy.
Aha, to glowy. A, takie białe z czerwonymi palcami, dziwne.
Takie wiesz, jakbyś uświnił sobie łapki we krwi. Mrok i zło.
Je, kręcimy się w głowie.
Tak jak szaleję na pandzie z Transmo, tak wydaje mi się, że na mojej wilczycy to będzie dość nudne. Po prostu będę cały czas robić transmog do tego pierwszego zestawu.
No tutaj akurat całkowicie się zgadzam, bo nie ma chyba fajniejszego seta od tego startowego.
Owszem.
To wygląda tak naprawdę klimatycznie, a reszta potem to już nie mówię o hełmach w ogóle na Worgenie jak wyglądają, bo to tak jak i na bandach rozciągnięte.
No, paskudnie. Ostatnio było coś ciekawego. Wypadły mi jakieś spodnie.
No i no, trzeba było wrzucić na siebie, bo były lepsze. <laughs> I wtedy takie dziwne spojrzenie na swoją postać. Boże, Worgen w leginsach?
<laughs> No właśnie, to jest to, o czym mówię. Tak samo na pandach większość tych armorów po prostu źle wygląda, bo to było, wiesz, projektowane kiedyś, nie wiem, na ludzi, orków ewentualnie, tak?
No, nie wyglądało to dobrze.
Czy tam no na taurenach też niektóre dziwnie, to fakt. O, to jest dobre miejsce, żeby się pokręcić.
Dawaj.
Najfajniejsze jest, że można się kręcić i ruszać, to mi się w ogóle już podoba.
Piruety po sali?
A, Disarma puściłem, ale...
No trochę nie teraz, ale jak już puściłeś, to okej.
No. To ma mały cooldown, w sumie powinienem tego przy takich grupkach praktycznie przy każdej używać.
Zawołam kolegę, uwaga.
Jak on się nazywa? Nie ma imienia nawet. Co za biedak.
W Bloodzie on nie jest jako mój pet, tylko jako czasowy towarzysz.
Czyli przywołujesz go, wykorzystujesz i odrzucasz.
I on znika.
No, to jest wredne.
Opuszcza mnie.
No tutaj to jest się teraz w czym kręcić. Po prostu bomba. Czekaj, tu ci zdispeluję coś. I teraz disarmik, ciekawe. Czy na nich działa? No ten czaruje, to i tak tutaj nic nie... I teraz zacząłem, o, wciskałem 3, 2, 1, chciałem robić tą rotację z Huntera na nim. <laughs> Zaznaczyłem go.
Kombinuj, może coś z tego wyjdzie.
Czarami go zabiję na pewno. <laughs> Leczącymi zwłaszcza. No chodźcie, chodźcie wszyscy tutaj do was. Wszystkich tutaj z półobrotu. Poczęstuję. No zapraszam, zapraszam. Nie, naprawdę, nie ma co leczyć. Ależ fajne głosy ci orkowie mieli. Po prostu każdy ork w tych instancjach to coś pięknego. Tak mi się podobało.
Brzmi to fajnie.
No i dobra, leather. Ale to nie dla mnie niestety.
Dla mnie też nie.
Zresztą zbroję mam i tak chyba z tego lumową, więc... Dobra, wykonaliśmy w takim razie dungeon. To było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Ja wam dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, jaką instancję byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. I tu mam jeszcze pytanie, bo jest taki temat, to znaczy chcielibyśmy nagrać inną grę, a konkretnie Rifta troszkę pograliśmy i coś byśmy chcieli wam z tej gry pokazać. Nie wiem, co o tym sądzicie. Również napiszcie w komentarzach.
Czy chcielibyście coś takiego? No to by było na tyle w takim razie i do usłyszenia. Cześć.
Cześć.